Gigantyczną Gwiazdę Betlejemską wyhodowała pani Stanisława z Jaworzna. Ten kwiat szczególnie kojarzony jest z okresem świąt Bożego Narodzenia. Jaworznianka włożyła wiele serca i energii, aby jej kwiat osiągnął tak wielkie rozmiary. Pani Stanisława zdradza wskazówki, jak należy dbać o Gwiazdę Betlejemską, aby wyglądała pięknie i okazale.
Ona ma dopiero dziesięć miesięcy. Jak ścięłam w marcu, obcięłam, jak przekwitła i dopiero ma dziesięć miesięcy. Cały, no cały od początku ją podlewałam. No obcięłam ją na takich dziesięć centymetrów i ona urosła taka duża. A rozpiętość kwiatku, kwiatów ma dwadzieścia sześć centymetrów. No, podlewać co dzień. Ona bardzo lubi dużo, lubi po prostu pić co dzień. Co dzień ją podlewam. No tak mówili, że w słońcu nie może być. Ja cały czas ją mam w słońcu.
Jak duża może być Gwiazda Betlejemska?
No ja to słyszałam, w Kalifornii to są drzewa duże. Na ulicy rosną, tam jest ciepło, tam nie ma zimy, no to, że tam są duże.
Mhm. I myśli pani, że
No myślę, że będzie rosła, jak jej, jak ją obetnę, bo to gdzieś tak w marcu ją muszę poobcinać, no to myślę, że urośnie jeszcze większa.